Witam, z tej strony AltumPolska. Ostatnio był Locinox, przybliżymy, Locinox Verticlose dwa w wersji na mur. Teraz mamy Locinox, ale Lion. Normalny samozamykacz standardowy do, do furtki. Dobra, to ja wrócę w momencie. Poczekajcie z ustawieniem kamerki. I tak, mamy akurat trzy. Hmm, wszystkie trzy jadą do, do jednego klienta. <clears throat> Jak to niektórzy ym, youtuberzy piszą, że to jest unboxing, tak? No, yy, tu jest osprzęt, tu jest sam, yy, tu jest ramię. Zaraz pokażę, co jest gdzie i jak to hula. Przychodzi to w takiej wersji. Mamy instrukcję, mamy naklejki, które można nakleić nawet na furtkę, na, na słupek. I tu sobie robimy otworowanie. I moi drodzy, istotna jest, istotna jest, istotne są te wymiary. Zobaczcie, i na naklejce są. Tutaj są wymiary na naklejce i na, i w instrukcji. I za chwilkę Wam powiem szybciutko, o co chodzi, bo, bo to jest dosyć ważne. Ym, o, widzicie? Tutaj, na, tutaj w tej instrukcji, to złapię czy nie złapię? Ważne jest to, że na słupku, na słupku montujemy samozamykacz na furtce górnej yy, lub też na tym słupku można zamontować przez, za pomocą takiego innego, takiego innego mocowania. Tutaj. Czyli mamy taką wersję mocowania, taką wersję mocowania lub taką wersję mocowania. O. I można, <clears throat> yy, można w tą albo w tą, ale istotny jest bardzo wymiar pięćdziesiąt pięć milimetrów. To jest wszystko, instrukcję dostajecie, więc ja polecam naprawdę korzystać z tej instrukcji, bo można strzelić sobie gola w pewnym momencie. Zaraz pokażę na, na samozamykaczu już, o co chodzi. Zresztą przy tym Verticlose też mówiłem o tym. Otwory na słupku mają być odsunięte o pięćdziesiąt pięć milimetrów od osi tych otworów na, na furtce. To jest bardzo, to jest bardzo istotne. A druga rzecz bardzo istotna, Będzie zaraz tutaj. No, zobaczcie. Tu mamy komplet. Widzicie? Znowu jest dokładnie taki sam, taki sam adapter. Taki sam adapter, który obrócę go. A może, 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 może. O, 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 jest. O. Taki sam adapter. Też nie rozpakowuję, przepraszam bardzo, ale jak jedzie do klienta, to nie, nie otwieram. Jakbym robił, my byśmy robili montaż, to byśmy mogli to rozpakować i Wam pokazać może przy innej okazji. I tu są kapturki od góry, od dołu, do samozamykacza i tak dalej. Teraz yy, szybciutko pokażemy ramię. Tu akurat przychodzi to już złożone. Zobaczcie, jak fajnie. Więc może troszeczkę odsunę kamerkę, będzie lepiej widać. No, bo mi się nie przewróci, nie przewróci. Dobra. Tu mamy ramię już z suwakiem. Od razu z, ramię, z tym ramieniem do zamocowania. Punkt stabilizujący y, mocowanie w y, samozamykaczu. I moi drodzy, <clears throat> już tak jak w Verticlose pokazaliśmy, Locinox stosuje takie fajne y, kołki, jak zwał, tak zwał, y, system mocowania, tak? Ja akurat robię tu otwór F I piętnaście, F I piętnaście y, rozwiertakiem i później tutaj wkrętarą, ale nie na najmocniejszym, tylko nawet na wierceniu, dlatego żeby dobrze te kotwy, te, te kotwice dobrze załapały. To to jest jedna rzecz. I, i sam, ym, i sam yy, samozamykacz yy, Verticlose. Tu można do, ach, dobra, do zdjęcia czy do filmu można to rozebrać i pokazać Wam dokładnie, jak to wygląda. I teraz te, tu jest taki sam system montażu. Kołek, kołek i to yy, jedziemy też wkrętarą. Dwa otwory. Naprawdę montaż jest generalnie bardzo szybki, bo cztery otwory F I piętnaście, tylko trzeba dobrze yy, wymiary zdjąć. Cztery otwory F I piętnaście wkładamy, wkrętara, zakręcamy elegancko i kolejna bardzo ważna rzecz to są te blokady. Zobaczcie, że... Spokój mi tu. Zobaczcie, że zależnie od kierunku otwarcia furtki zakładamy w ten sposób albo w ten sposób cały samozamykacz. Później oczywiście nasuwa się, zakłada się tą tą osłonę i nakręca się tutaj kapselki, które trzymają również tą osłonę. Tutaj, tak jak w Verticlose, <clears throat> który jest znacznie większym i cięższym samozamykaczem i służy do zamykania, do, do, stos-, do stosowania do większych furtek cięższych. E, mamy regulację podwójną domyku, czyli jeżeli mamy elektrozaczep w furtce, to stosujemy, to, to ustawiamy domyk i szybkość zamykania. Nie, nie pamiętam, która jest która, tu w instrukcji wszystko jest to bardzo fajnie opisane. Ehm, widzicie, że instrukcja jest typu Ikei, więc każdy nie, m, powinien w zasadzie bez problemu to zrobić. I istotna rzecz jest usuwanie tych, e, kolejność usuwania tych blokad. Nie usuwamy ich na początku, bo strzeli, albo nie wiem, co tu się dzieje, czy sp-, prawdopodobnie sprężyna wtedy się luzuje, mm, bo przy zamykaniu też, znaczy przy montażu też tu w pewnym momencie furtka jest taka lekko, dobra, nie będę tego pokazywał, bo to każdy ma instrukcję i to jest proste do, do zrobienia. W każdym razie yy, furtka lekko uchylona, dokręcony yy, ten nie elektrozaczep, tylko samozamykacz dokręcony do słupka, na furtce nakręcony, do, przykręcona szyna i wtedy dopiero odkręcamy górną blokadę, zakładamy to ramię, które pokazywałem wcześniej, przykręcamy je i dopiero wtedy odkręca się od dołu, niezależnie czy z tej, czy jest w tą, czy w tą. Jeżeli jest w tą, to też najpierw to zakładamy, dokręcamy ramię, a później dopiero od, odkręcamy dolne i wtedy w pewnym momencie furtka nam się domyka, bo ona jest tak lekko niedomknięta, jak się przykręca to ramię. I później robimy regulację, wszystko w temacie. Bardzo proste, bardzo fajne. Jest, jest jeszcze taka jedna drobna, istotna y, rzecz. Tutaj ta, ta szyna, to tutaj jest element plastikowy, on sobie jeździ w tej szynie. Dobrze jest raz na jakiś czas, albo wazelinką, bo on w ten sposób pracuje, tak, więc nie nasypie się nic, nie powinno się nic nasypać do tego, do środka. Raz na jakiś czas albo wazelinką tą szynę przesmarować, albo po prostu jakąś oliwką z teflonem najlepiej, żeby to sobie fajnie pracowało. Tu jest mały, pewna, nie wiem, z pięć, może, może dziesięć milimetrów tolerancji, jeżeli yy, tą odległość pięćdziesiąt pięć milimetrów, którą na początku pokazywałem, troszeczkę zaburzymy, nie, nie ustawimy tego dokładnie, to mamy malutką tutaj tolerancję. I tyle tak naprawdę. To jest prosta konstrukcja, natomiast bardzo, bardzo fajny i bardzo solidny produkt. Ja bardzo lubię te, te, te samozamykacze.
I bardzo fajnie się i montuje, i świetnie, naprawdę bardzo dobrze, stabilnie działają przez wiele lat. Nie są podatne na... Tu jest system w ogóle, jakiś system sprężyn z, z hydrauliką, z, no na oleju, ale, ale nie jest to taki olej jak mm, wiele osób dzwoni do mnie, że on ma samozamykacz w furtce, ale mu kompletnie nie działa. No to właśnie są samozamykacze wewnętrzne, moi drodzy, a samozamykacz zewnętrzny to jest zupełnie inna para kaloszy. <clears throat> I tak jak tutaj ten ma po prostu zastosowane w środku ten olej, który tutaj jest. To jest taki olej bardzo podobny, chyba bardzo podobny o charakterystyce, kiedyś gdzieś o tym przeczytałem yy, przy tych, przy tych samozamykaczach, przy opisie. Yy, Ten olej jest w charakterystyce pracy bardzo podobny do oleju w amortyzatorach samochodowych, więc jak wiemy, amortyzatory w zimie działają i ten samozamykacz również w zimie bardzo fajnie działa. Polecamy te produkty. Yy, oczywiście inne również. S Z cztery jest bardzo dobrym samozamykaczem, bardzo często montowanym. S Z cztery Direct, yy, bardzo często montowanym yy, i przez nas, i zamawianym przez klientów. Yy, Ma podwójną regulację. Tutaj mamy, tam mamy regulację tylko puszczania gazu i, i później przez puszczanie gazu, a później przez dokręcanie śruby, a tu mamy płynną regulację tymi dwiema śrubami samozamykacza, tak? Locinox Verticlose, znaczy to jest samozamykacz Lion, tak, tak jest w naszej, tak widnieje w naszej, na naszej stronie AltumPolska. Jeżeli ktoś ma pytania odnośnie, zazwyczaj, zazwyczaj zresztą.